Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nazywam się Agnieszka Wolnowicz i zapewne jak wiesz, chcę napisać o tobie książkę. Przedstaw się w paru słowach.
Nazywam się Piotr Sokólski i w chwili obecnej studiuję medycynę. Mam dziewiętnaście lat.
Czy jesteś gotowy opowiedzieć mi swoje życie?
Naturalnie. Od jakiego okresu mam zacząć?
Od najmłodszych lat.
A więc w przedszkolu dostałem nowe, piękne, kolorowe kredeczki. Jednak zły Tymcio przyszedł i zaczął je łamać. Moje kochane kredeczki zostały złamane.
O.
To była najgorsza trauma mojego życia. Zamknąłem się w toalecie i wiele godzin płakałem. Na dodatek później, w podstawówce, Yy, Skrzynik zabrał mi moją dziewczynę.
Accidentally in love. Accidentally in love.
O nie! Długo próbowałem zapomnieć o Ani.
Och.
Kiedy w końcu mi się to udało, trafiłem do gimnazjum. Tam zaczął mnie dręczyć sadystyczny nauczyciel W F U, Chrzanu.
Baczność! I tu szereg z biurka. Sokulski. Gdzie masz parę?
Panie profesorze.
Da.
Przygotowanie.
Numery.
dwadzieścia pięć.
Da.
dwadzieścia jeden.
I dwadzieścia siedem.
Sokulski. Gdzie strój? Zapomniałem. Na drążek. Ruchy! No łap tę rurę i ruchy.
No szybciej bieda! Aaaa, tutaj. No do góry! Ej, co?
Czego moja Basia robi?
Nikogo nie masz! Ej.
Siadaj, pała.
To było okropne.
Tak, jednak prawdziwy szok przeżyłem dopiero w liceum, kiedy zakochałem się w Marcie.
Jo, ziom, patrzcie, co mam!
Ej, daj trochę.
Ej, no daj trochę. Nie no, daj trochę.
Tylko dla mnie.
Daj.
No nie, dla ciebie dodaj, no chodź, damy ci też naszego trochę.
Nie chcę, mam
Całą rodzinę byś to wykarmiła.
O nie! Jak mogłeś pozwolić jej umrzeć? Nie mogę bez niej żyć.
Mam na to radę, spróbuj tego.
Dziękuję.
Żałuję, że jej lepiej nie poznałem.
Ależ to wzruszająca historia.
Tak, jednak życie toczy się dalej i mam nadzieję, że na następną miłość.
To było okropne.
Tak, jednak prawdziwy szok szoku dozna... Nie, kurwa.
To było okropne.
Tak, jednak prawdziwy szok przeżyłem dopiero w liceum, kiedy Marta, dziewczyna, w której się zakochałem, a zresztą...
To było okropne. To było okropne.
Tak, jednak...
To było okropne.
Tak, jednak prawdziwy szok przeżyłem dopiero w liceum, kiedy zakochiłem... Kiedy...
Już Elżbietanek zwała, co?
Ale że jesteś skręcona?
Ej, naprawdę, tam, tam chodziłeś?
No!
Tam obok mieszka ta Dorota, nie?
Jaka Dorota?
No ta, którą poznałaś na tym, na tym, tym, na tym...
Ci tył nakręcę, Basia.
No jasne!
Ej, no spadaj, Pietra!
To nie ja.
No! Ej, masz...
Na terasa żadnego.
Nie ma, jest trawka.
No, ale tak.
O nie!
Nie, nie, ale poczekaj!